Ostatnio na moim profilu były same wytrawne wypieki, więc czas to zmienić i przygotować coś słodkiego, a będzie to bezglutenowa karpatka, ale z jesiennym twistem, bo dodałam do niej śliwki z cynamonem. Jakbyście szukali przepisu, to pochodzi on ze strony Ania Gotuje. Zaczynam od ugotowania budyniu, bo musi on nam porządnie ostygnąć, żeby przyrządzić z niego krem. Następnie biorę się za przygotowanie ciasta parzonego, czyli zagotowuję wodę z masłem i do tego dorzucam przesianą wcześniej mąkę. Ciasto jeszcze chwilę podgrzewam, później trzeba je ostudzić, a następnie miksujemy je z jajkami. Ciasto rozkładam na dwie blaszki, rozsmarowuję je i piekę w dwustu stopniach przez dwadzieścia minut. Teraz czas na przygotowanie kremu, czyli zaczynamy od ubicia masła, do niego dodajemy ostudzony budyń i wszystko miksujemy. I tutaj mamy sukces, bo po raz pierwszy krem do karpatki mi się nie zwarzył. Krem wykładamy na gotowe ciasto. W międzyczasie śliwki podsmażyłam z cynamonem i odrobiną cukru i wykładam je na krem. Przykrywamy drugim blatem ciasta i karpatka gotowa. I muszę przyznać, że to połączenie słodkiego kremu budyniowego i kwaśnych śliwek z cynamonem smakuje naprawdę świetnie.